Kilka dni temu zrobiłem materiał poruszający po części Balatro, a po części również inne gry, no rzekomo mniejsze, ale które odniosły spektakularny sukces w porównaniu do <laughs> tych, co odniosły masywny sukces. Oraz zapowiadałem, że ten temat zostanie poruszony nieco dalej, bo branża tych dużych deweloperów zaczęła trząść portami, moi drodzy. Znacie moje zdanie. I dobrze, bo to, że im nie wychodzi, to, że nie zarabiają, to, że są na wiecznej kresce, to tylko i wyłącznie ich wina i ich problem. Mówiąc o Balatro w tamtym filmie, no nie miałem zamiaru zrobić recenzji, bo ani na to skala gry nie pozwala za bardzo, a i już zbyt długo po premierze jest na coś takiego, ale czy to dobra gra? Niech odpowiedzą same statystyki. Teraz, rok po premierze. W grze siedzi ponad 20 tysięcy graczy. Pik to 44 tysiące na samym Steamie. Gra ma ponad 120 tysięcy pozytywnych recenzji przy 3000 recenzji negatywnych. Pół roku temu gra pochwaliła się liczbą 3,5 miliona sprzedanych kopii, a teraz jest zapewne tego jeszcze więcej. A kosztując 15 dolarów, oznacza to, że zarobiła 52,5 miliona dolarów, ale odejmując umowne 30% dla wszystkich platform, daje nam to prawie 37 milionów zarobku dla Local Thunka, czyli anonimowego twórcy z Kanady, który stworzył tę grę sam, po godzinach, nie wkładając w to praktycznie żadnych większych pieniędzy. Welp, Schedule One miało all-time peak na prawie 460 tysiącach graczy na samym Steamie. I jasne, gra się już niejako pozbyła swoich niesamowitych osiągów, ale nadal potrafi dziennie zaangażować 36 tysięcy graczy. VG Insights, które podpięte jest pod SteamDB, oblicza, że grę kupiło około 6 milionów graczy, przynosząc przychód niemal 94 milionów dolarów. TVGS, czyli Tyler's Video Game Studio, które odpowiada za grę, składa się z Tylera, kompozytora muzyki KSULA oraz autora graffiti Cody To. Sprzedanych, no rzekomo ponad 6 milionów kopii, daje to zarobek brutto w postaci 120 milionów dolarów. Welp! Clair Obscur, 145 tysięcy w piku na Steamie, ponad 55 tysięcy w piku w ciągu ostatnich 24 godzin, gdy to nagrywam. Potężne ponad 100 tysięcy pozytywnych opinii. Rekordowy wynik na Metacriticu. A twórcy pochwalili się ostatnio, że 33 dni po premierze Expedition 33 sprzedało się Powtarzam, sprzedało się w liczbie 3,3 miliona kopii. Biorąc pod uwagę, że gra kosztowała $50, mamy 165 milionów dolarów brutto. Na kilkudziesięcioosobową ekipę to w cholerę siana. A dodajmy do tego jeszcze takie bonusy jak faktyczne opłaty z Game Passa, czy nawet sprzedaż praw do tworzenia filmu na podstawie gry. I tutaj mówimy raczej już o grubym sianie. I przypominam jeszcze raz, mówimy o sprzedaży, a nie zaangażowanych graczach, którymi chwali się taki Shadows, który no, na siebie nadal jeszcze nie zarobił, albo jasne ku mojemu wielkiemu zdziwieniu Doom the Dark Ages, który łącznie sprzedał 800 tysięcy kopii póki co. Te statystyki i porównania pokazują, a wręcz udowadniają, że te wielkie multicorpo studia, które zatrudniają tysiące pracowników, to przeżytek. Ludzie uciekają od segmentu AAA, mówię o graczach, bo segment ten zawalony jest kupą gówna. Nie każdy deweloper, jasne, nie każdy wydawca i nie każda gra. Znów, można to porównać do poprzedniego filmu, to co mówiłem, wyrobników do artystów, gdzie artystami są indie, bo tym właśnie kierują się duże studia, są wyrobnikami, zatrudniają dużo ludzi, więc nie mogą pozwolić sobie na eksperymenty, bo jak eksperyment się nie sprzeda, to i tak trzeba pokryć koszty. No bo co z tego, że nawet jedna gra tam sprzedała się w cenie $80 w ilości, no niech tam będzie 2,5 miliona, może teraz 3 milionów kopii, skoro nadal na siebie nie zarobiła, bo firma ma tak ogromne koszty, że potrzebuje jeszcze kilka razy więcej sprzedanych sztuk, żeby wyjść na czysto. No sorry, ale to brzmi jak twój problem, a nie problem graczy czy twórców indie. A być może należy zacząć szukać optymalizacji finansowej, no ale to się niestety, kurczę, wiąże z... O nie! Ze zwolnieniami. No taka jest brutalna prawda, ale no tego przecież znowu branżunia nie chce. No przecież dziennikarze gamingowi bardzo ronią łzy, kiedy ktoś jest zwolniony. No bo jak to tak pozbywać się ludzi, gdy nie ma na to pieniędzy albo potrzeby? Lepiej przecież poczekać, aż się źródełko całkowicie wyczerpie i wtedy można się pozbyć wszystkich. Wszyscy gówno, ale równo. No i sukcesy tych gier, tych pozytywnych gier, o których mówiłem, jak i liczne sukcesy innych, mniejszych, mniej głośnych gier, które nie potrzebują milionowej sprzedaży, by z twórców zrobić milionerów, zaczyna boleć. Oj, jak to bardzo zaczyna boleć tych, którzy działają te gry taśmowo, tłuką je jedna po drugiej, kropka w kropkę takie same. No i oni mają problem ze sprzedażą, podczas gdy jakiś piwniczak pisze 7 linii kodu i po miesiącu do Tesco jedzie nowym Porsche. Upust tego bólu zaserwował nam GameDeveloper, który w artykule z 16 maja, i tak jak mówiłem, no trochę czasu minęło, ale jestem z tym do tyłu z powodu, no cóż, życia, napisał: deprofesjonalizacja gier wideo była w pełni ukazana na PAX East, gdzie czytamy troszeczkę niżej. PAX East było niczym ostrzeżenie, gdzie odnoszące ogromne sukcesy gry tworzone przez solo deweloperów i małe, Ekipy są świetne, ale mogą prowadzić do śmierci newralgicznych specjalistów. Spoiler alert, co to za newralgiczni specjaliści, których przede wszystkim my, gracze, tak potrzebujemy? No chociażby marketingowcy, bez których gry będą absolutnie, wiadomo, gorsze. Okej, przeczytajmy te gorzkie żale. Na tegorocznych targach DICE i GDC usłyszałem o trendzie w tworzeniu gier, który przyprawił mnie o dreszcze. Deprofesjonalizacja. Zgodnie z definicją partnera marketingowego A16Z Ryana K. Rigneya, deprofesjonalizacja jest zjawiskiem napędzanym przez nadmierną wydajność starszych tytułów, zwłaszcza gier free-to-play z usługami na żywo, duże studia walczące o zwiększenie sprzedaży oraz nadmierny sukces niektórych solowych deweloperów i małych zespołów. No i zaczyna się nieźle, moi drodzy. Ogromny problem, bo gry wydane lata temu, które mimo wszystko dbały o to, żeby gameplay był dobry, żeby przyciągnąć do siebie ludzi, no nie mogą być pokonane przez nowe gry, które zachęciłyby tych graczy do siebie. To może kurwa mniej Concordów róbcie, a więcej, nie wiem, CS-ów, Fortnite'ów, sam nie wierzę w to, że to powiedziałem, czy innych World of Warcraftów, ale tych starych, nie? Duże studia walczące o zwiększenie sprzedaży. No tutaj to muszę powiedzieć, że akurat <laughs> zaśmiałem się w głos, bo patrząc na ostatnie gry dużych studiów, no to tak średnio widzę tę walkę o sprzedaż, a często patrząc na media społecznościowe, co też poruszane jest często na moim kanale, raczej widzę takie spluwanie i pogardę przez wydawców czy deweloperów w stronę graczy, niż faktycznie walkę o ich przychylność. Nie chcesz? Nie graj? Ta gra nie jest dla ciebie? A, swoją drogą, czy znaleźliście już tą mityczną, współczesną publikę? No i wiadomo, największe zło, największe zło, czyli mali deweloperzy odnoszący nadmierny sukces. No skurwysyny, jak oni śmią śmieć robić dobre gry i to na siebie, a nie na takiego <laughs> Pitchforda, który się ostatnio przy Borderlandsach odkleił. Te trzy siły, jak twierdzi, połączą się, by wypchnąć profesjonalistów z tradycyjnej, sprofesjonalizowanej strony branży gier. <laughs> Te trzy siły połączą się. Trzy pierścienie dla indie devów pod zamkniętymi strzechami piwnic. 7 dla grifterów w ich toksycznych pałacach. 9 dla ludologów zasranych nienawiści podległych.
I jeden dla bankructwa wyglądającego zza horyzontu. Niektóre z tych osób zdecydują się na niezależność. Inni, kontynuuję, całkowicie porzucą gaming. A pomiędzy nimi jest szerokie spektrum dostępnych nieregularnych form pracy. Ostatnio to nawet na streamie poruszaliśmy. Ja obstawiam, że jeśli taki trend porażek dużych wydawców i takich aglomeratów deweloperskich, co to jeszcze kilka lat temu skupowali mniejsze studia i brali pod siebie, będzie kontynuowany, to za kilka lat z kolei zobaczymy tego odwrotność, czyli te studia, które były kupione, odejdą od firm, które je kupiły i założą własne, znowu niezależne studia, licząc na sympatię graczy, bo wiecie, kiedyś to my dobre gry robiliśmy, ale oni nas zmusili do zboczenia z drogi, albo będzie dochodziło wręcz do tego, że te mniejsze studia się może nawet będą wykupywać razem ze swoimi IP-kami, by być pod tą samą nazwą i mieć swoją własną bibliotekę. Jest to strzał w ciemno, ale wierzę, że może się tak stać. Po prostu uważam, że ten trend przejmowania studiów pod duże firmy i robienie z tego jednego wielkiego konglomeratu było dobrym ruchem na papierze, ale zwyczajnie to nie działa i doprowadziło do pogorszenia się jakości zarówno gier, jak i branży. No później tam czytamy o tym, że COVID zmienił wiele, jeśli chodzi o marketing, a na PAX East teraz to było kilka budek wystawionych przez takich większych deweloperów, ale w większości były to wystawy tych małych, czasami dosłownie jednoosobowych studiów. No i czytamy dalej, wędrując po tych stoiskach znalazłem mieszankę naprawdę doskonałych i inspirujących gier, ale także poczułem frustrację. Niewielu z prezentowanych deweloperów pracowało w zespołach większych niż trzyosobowe. Mówili o tym, że wydawcy chcą coraz droższych ofert. Krótkoterminowi kontrahenci wydawali się być najlepszym sposobem na wypełnienie luk. Dlaczego wydawało się, że tak niewiele prawdziwych firm walczyło o to, by ich gry pojawiły się przed graczami na PAX? Rozmawiając z Rigneyem i innymi deweloperami, czułem, że deprofesjonalizacja nie jest tylko chwytliwym zwrotem opisującym ekonomię po stronie popytu w zatrudnianiu w branży gier. To frustrująca rzeczywistość, która może nie doceniać gier zarówno dużych, jak i małych zespołów. Zaraz, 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 zaraz. Samo PAX East, które autor opisuje, pokazuje, że właśnie ci mali są doceniani. Sukcesy tychże gier, o których mówiliśmy na początku, jak i dziesiątki innych cichszych, mniejszych tytułów pokazują, że ci mali są jak najbardziej doceniani. Nie wszyscy, oczywiście, ale to bardzo konkurencyjna branża jest.
Jedyny, kto się może tutaj tak naprawdę frustrować, to właśnie ten duży wydawca, którego ogromne ego, monument zajebistości, zasłonięty został ambicjami małych twórców. I uwaga, lecimy teraz, lecimy ostro. Rigney przedstawił kilka dodatkowych niuansów na temat swojej teorii deprofesjonalizacji w wymianie e-maili, którą przeprowadziliśmy przed PAX. Przewidział, że role marketingowe w studiach będą pierwszymi na bloku cięcia, a następnie role, które wydają się zastępowalne dla kierownictwa, nawet jeśli tak nie jest. Ależ absolutnie tak jest. I muszę wam coś wyjaśnić, zanim przejdę dalej, bo szanuję i podziwiam pracę marketingowców. Uważam, że są bardzo niedocenieni na co dzień, a głośno się o nich mówi, a nawet nie o nich, a o reklamowanej marce, gdy się jakaś kampania uda. Podziwiam, gdy się jakaś akcja wstrzeli, lubię przeglądać nawet tematyczne takie zlepki najlepszych pomysłów marketingowych, wiecie, na hasła, grafiki, na odniesienia. No i też jakby nie patrzeć, sam często współpracuję z marketingowcami, jeśli mówimy nawet o mojej branży lektorskiej, ale z całym szacunkiem, ich praca nie ma absolutnie żadnego wpływu na grę. Gdyby jakaś firma autentycznie straciła totalnie wszystkich marketingowców, jakość gry by nie ucierpiała na tym ani na jotę. Nie zaprzeczam o ich wartości, jeśli chodzi o budowanie świadomości marek, nawet jeśli chodzi o graczy, ale skoro właśnie takie gry jak Expedition 33, jak Schedule One, jak Balatro, jak Vampire Survivors potrafią trafić do milionów ludzi bez wydawania dziesiątek milionów na marketing, to czy firmy takie jak Blizzard, Activision, Ubisoft, EA faktycznie potrzebują dużych, ogromnych zespołów z dziesiątek czy czasami nawet setek marketingowców? Czy bez marketingu, przy takim obłożeniu mediami, przy tych dużych firmach, gdyby taki Blizzard zapowiedział nową grę, kurde, World of Warcraft 2, to uważacie, że nikt by o tym nie usłyszał? No, nie ma marketingowców, to nikt nie pisze artykułu, nikt nie zrobi materiału. Zwycięzcami będą kreatywni renegaci. Mówię o ludziach tworzących prace, które nigdy nie zostałyby zatwierdzone przez jednego z tych większych wydawców. Niektórzy z tych twórców założą własne studio lub zajmą się pobocznymi projektami. To jedyna branża kreatywna na świecie, w której jedna osoba może zarobić 100 milionów dolarów, tworząc coś samodzielnie. Really? Nie ma malarzy? Ale mniejsza. Mówię o ludziach tworzących prace, które nigdy nie zostałyby zatwierdzone przez jednego z tych większych wydawców. No i właśnie o tym kurwa mówię. Wielka pretensja do garbatego, że proste dzieci ma. Więc z jednej strony mamy wydawców, którzy nie chcą zgadzać się na eksperymenty Którzy nie chcą wspierać tych szalonych pomysłów, ale potem mamy zesrańsko, że jednak ten szalony pomysł się sprzedał. What? No przepraszam, och wielki wydawco, że mój pomysł odniósł sukces, a ja zarobiłem miliony, które ty mógłbyś zarobić. Już więcej tego błędu nie powtórzę. W jakiej rzeczywistości coś takiego jest traktowane jako deprofesjonalizacja? Przecież to tylko pokazuje, że w świecie dużego game devu i dużych wydawców profesjonalistów już dawno kurwa nie ma, skoro podejmują tak kretyńskie decyzje. No ale hej, nie, nie, nie. Kiedy CEO Take-Two sam przyznaje, że nie jest graczem, on to lubi w Excela ponapierdalać, no to nie ma co się dziwić, że takie decyzje potem są podejmowane. No i później autor, okej, tam trochę opisuje, że gry, które mu się najbardziej podobały na tym PAX East, no to były tworzone właśnie przez małe ekipy albo przez w ogóle solo deweloperów i później dodaje, znowu czytam, chcę powiedzieć jasno, nikt, z kim rozmawiałem na PAX East, nie powinien czuć się zobowiązany do dawania komukolwiek pracy. Są to małe zespoły, które w pełni wykorzystują ograniczone zasoby, a umożliwiło im to przyspieszenie rozwoju technologii tworzenia gier. To, co wydaje się złe, to fakt, że niewiele osób zdaje się czerpać korzyści z tego status quo. Co? Jak to? Niewiele. Zadowoleni są mali wydawcy i mali deweloperzy, którzy rozbijają bank, tworząc dobre gry. Zadowoleni są gracze, którzy mogą w te gry zagrać bez triple A-owego pierdolenia, bez płacenia za tych zbędnych dla nich, sorry, marketingowców czy julek odpowiadających za różnorodność sałatek, jednocześnie płacąc mniej niż za totalnie przesadzone ceny gier AAA, jakie mamy teraz, a które przecież jeszcze rzekomo mają być większe. Jedynymi niezadowolonymi tutaj są wydawcy i deweloperzy, którym pociąg spierdala z wygodnego peronu, a jednak nie chcą oni podgonić tempa, by dogonić ten pociąg i do niego wsiąść, a jedynie czekają, że no, dla nich, królów życia i branży, ten pociąg się sam zatrzyma, rozwinie czerwony dywan i zaprosi do środka, oferując dobry trunek. No nie wiem jak autorowi, ale mi ten status quo jak najbardziej odpowiada. Potem autor podaje przykład, jak wygląda to, gdy ktoś z tej dużej branży się urywa, no i korzysta z tego, co dzieje się teraz właśnie na rynku. Jak czytamy, wracając na chwilę do Rigneya, jego kluczowym przykładem twórcy gier po deprofesjonalizacji jest weteran Aaron Rutledge, były główny projektant League of Legends, Call of Duty, Black Ops 4 i Apex Legends. Po opuszczeniu Respawn Entertainment w 2024 roku założył on firmę konsultingową Arena Denial, Działając jako specjalista do wynajęcia dla studiów. I tutaj, szczerze, z mojej strony totalne chapeau bas dla Aarona. No, wie, że potrafi coś robić dobrze, no to nie robi tego w korpo, tylko robi to na swój rachunek, będąc freelancerem. Przecież to jest jak najbardziej normalny, rozsądny zabieg. Jak ktoś potrafi coś robić, to robi to dla siebie, sam. Jest mocny na rynku i na tym zarabia. A jak ktoś jest niepewny swoich zdolności albo boi się podjąć ryzyko, to nie jest absolutnie nic złego, to dostaje mniejszą wypłatę w korpo, no i musi znosić humory i głupie pomysły szefostwa. Ale nie, nie, nie. Co czytamy dalej? Wydaje się jednak, że to skrajne bieguny tego, kto może odnieść korzyści w zdeprofesjonalizowanym świecie. Programiści ze stabilnością pozwalającą na realizację wielkich pomysłów oraz programiści lub projektanci z dużym doświadczeniem zawodowym, których można wezwać jak grupę szlachetnych najemników. Ludzie pomiędzy tymi grupami zostaną pominięci. Ty, no rozwiązanie jest proste. Podnosić swoje kwalifikacje, podejmować ryzyko i grać w tę grę zwaną życiem. No tutaj autor wyraźnie wskazuje, że on to by chciał, żeby wszyscy na wszystkich czekali, aby to każdy wychodził z inicjatywą pracy do tego maluczkiego, że hej, a nie chciałbyś popracować? Aby to gracze też dostosowali się do tych dużych ryb w tej branży, a nie te ryby do graczy. No tak strasznie czerwono to wygląda i brzmi, prawda? To tak jakbym ja teraz narzekał, że no w mojej lektorskiej profesji może mnie zastąpić sztuczna inteligencja i ja miałbym mieć teraz wielkie problemy wobec tych, którzy tworzą lub korzystają z tej sztucznej inteligencji, zamiast próbować się dostosować do tego, co się dzieje na tym świecie. No sytuacja jest bardzo prosta. Albo będę na tyle dobrym lektorem, albo stanę się kiedyś tak dobrym lektorem, że mnie AI nie zastąpi, albo polegnę i będę musiał zmienić branżę. Jasne, no nie chcę tracić, jakby nie patrzeć, wygodnej roboty z domu, ale inicjatywa jest po mojej stronie i to ja muszę się starać dostosować do tego, co się dzieje, a nie oczekiwać, że to wokół mnie wszyscy zaczną tańczyć. Każdy artysta w branży gier wie, jak trudno jest zarabiać na życie, robiąc to, co się kocha. Wewnętrzne stanowiska artystów zanikły, ponieważ firmy szukają za granicą możliwości wyprodukowania jak największej liczby zasobów za jak najniższe wynagrodzenie. Entuzjazm dla zasobów generowanych przez sztuczną inteligencję, które wyglądają jak psie gówno, to jest dopisek autora, napędza ten trend. Problem polega na tym, że im dłużej jestem graczem, tym rzadziej odnoszę wrażenie, że ludzie tworzący duże gry faktycznie kochają to, co robią. No chyba że kochają wzgardzać graczami. Okej, to wtedy się zgadza.
Optymalizacja wydatkowa też jest bardzo normalnym zabiegiem w firmach i dotyczy każdego zawodu na świecie. Ale nie dajcie się nabrać na ten skowyt autora, bo widzicie, problemem jest przecież deprofesjonalizacja, pamiętacie? Autor chce, żeby studia, te małe studia solo deweloperów czy małych ekip zatrudniały artystów, żeby spuchły znowu do rozmiarów dużych wydawców, dużych deweloperów, no bo ktoś ma płacone mniej albo ma problem ze znalezieniem pracy. A ja problem właśnie widzę gdzie indziej. Być może jestem trochę głupi, nie? Ja ten problem widzę właśnie w przeroście dużych, ogromnych firm, które zrzeszają swoje teamy, mieszają je ze sobą zależnie od potrzeb. Sami zauważcie, czy jak jest jedna potężna firma zrzeszająca kilkadziesiąt mniejszych firm, to czy potrzebuje ona więcej artystów, czy powiedzmy tych marketingowców, niż potrzebowałoby kilkadziesiąt niepodległych firm? Niejednokrotnie bowiem widzieliśmy gry, które tworzone były, jasne, przez studio X, ale za taki czy inny konkretny segment czy aspekt gry odpowiadało nagle studio Y, również spod szyldu tego samego wielkiego konglomeratu. No i teraz studio X i Y korzysta z tej samej puli artystów, zamiast zatrudniać swoich własnych. Ale nie! To wina tych małych studiów, słuchajcie, i deprofesjonalizacji. To jest problem. Duzi są poszkodowani. Badanie GDC 2025 State of the Industry wykazało, że spośród 11% deweloperów zwolnionych w ciągu ostatniego roku, 19% z nich pracowało w narracji gier, co stanowi najwyższy wynik spośród wszystkich ankietowanych grup demograficznych. Dwa rozbieżne trendy szkodzą tej dziedzinie. Rozwój udanych gier, które nie zawierają zbyt wiele narracji, koncentrując się na głębokiej mechanice gry lub fabularnym trybie wieloosobowym, oraz rozprzestrzenianie się gier opartych na fabule, których autorem jest dyrektor kreatywny i być może jeden lub dwóch współpracowników. Tworzą warunki, które zmniejszają liczbę dostępnych miejsc pracy. No i co w związku z tym? Jakiego dyrektora do spraw narracji chcesz kurwa zatrudnić w Balatro? Czy każda gra ma mieć jakąś narrację? Czy każda gra potrzebuje fabuły? Czy jeśli ja chcę sobie pograć w Tetrisa, to czy muszę mieć tam fabularne zwroty akcji? I wreszcie, czy mała ekipa odpowiedzialna za fabułę w grze musi być czymś złym? Czy lepszym rozwiązaniem faktycznie byłoby stworzenie sztucznych miejsc pracy w momencie, kiedy, no jak widać, te miejsce pracy nie jest w ogóle potrzebne? Kurczę, wiecie co, no mi też jest bardzo szkoda kołodziejów. No nie mają już nic do roboty, chłopaki, i nikt się nimi nie przejmuje, no bo świat chamsko przestał korzystać z pojazdów kurwa konnych i przesiadł się na samochody i samoloty. No więc nie ma za bardzo potrzeby naprawiania kół w pojazdach konnych. Ale nie, no, szkoda kołodziejów, porzućmy auta, wróćmy kurwa do furmanek.
No ale na szczęście zbliżamy się już do końca. Rzeczywiście PAX East pokazał, że potrzebujemy kreatywnych rozwiązań. Nie trzeba być wunderkindem mediów społecznościowych, weteranem potrójnego A z latami ciężkiego do zdobycia doświadczenia lub specjalistą od wszystkiego, aby zrobić karierę w tworzeniu gier. Ścieżka ta przynosi nam szalenie pomysłowe gry, ale pozostawia nas ze społecznością deweloperów pracujących na zlecenie, od zlecenia do zlecenia, aby utrzymać swoje marzenia przy życiu. Nie. Nie potrzebujemy tych kreatywnych rozwiązań. Jakie to jest życzeniowe myślenie? To ludzie zawsze musieli i zawsze będą musieli dostosowywać się do zmian. Kiedy czytam takie pierdolenie, to szkoda mi tych małych deweloperów, deweloperów indie, których no sam znam od czasów, kiedy sam byłem totalnie małym pierdem na YouTubie, jak Sons of Welder, jak Kantal i wielu innych. I teraz jak reprezentant tych dużych oczekuje zmian od nich, a nie od samego siebie, no to po prostu jest mi ich szkoda. Tak więc sorry koledzy, no według GameDeveloper to wy, mali twórcy, teraz zamiast tworzyć dobre gry w tym swoim przysłowiowym garażu, musicie rozwiązać sakiewkę i zatrudnić mnie na przykład, jako aktora głosowego albo lektora, no bo wiecie, no, kurwa wypada. Musicie zatrudnić artystę od muzyki. Musicie zatrudnić kogoś, kto napisze dla was fabułę, nawet gdy w waszych grach miało nie być fabuły. Bo wiecie, jest im smutno, jak nie mają stałego zatrudnienia i ciepłej i wygodnej posady. A to, że to was będzie kosztowało? Autora tego tekstu to gówno interesuje. Przecież dużym wydawcom i dużym deweloperom jest przykro. No co wy, serca nie macie? No ale rzeczywistość jest taka, że ja jako gracz mam w dupie to, jak naprawić duży rynek. Duży rynek pluł na mnie i wielu innych graczy, bujając się na pozycji nienaruszalnego kolosa. Ale ten kolos okazał się być właśnie kolosem na chwiejnych nogach. I teraz zamiast spojrzeć na problem, zastanawiając się, jak go rozwiązać, no to chcę po prostu zadeptać tych małych, mniejszych, próbując szyć narrację, że to oni powinni się zmienić. Gdyby większość tych dużych firm jutro upadła, nawet bym się przy tym uśmiechnął, bo ta branża potrzebuje zmian. Ale nie takich, jak sugeruje czy to autor tego materiału, czy choćby chciałaby ta reprezentacja gigantów branży. To się musi zmienić od nich. I jeszcze raz, sukcesy gier indie, o których wspominałem na początku, tylko dobitnie pokazują, że im szybciej dotrze to do ich łbów, tym szybciej poprawi się cały gamingowy organizm. Wow, to wyszło dłuższe niż zakładałem. Dziękuję za wysłuchanie, moi drodzy, tej tyrady. Zapraszam was do dyskusji na ten temat, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!